Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział dziewięć. Aspekty prawne i etyczne. dziewiątego kwietnia. Zasady etyki w podcastingu. Zagadnienia. dziewięć kropka cztery kropka jeden Definicja etyki w podcastingu. dziewięć kropka cztery kropka dwa Podstawowe zasady etyki w podcastingu. dziewięć kropka cztery kropka trzy Transparentność i odpowiedzialność. dziewięć kropka cztery kropka cztery Etyczne relacje z gośćmi i słuchaczami. dziewięć kropka cztery kropka pięć Unikanie szkodliwych treści. dziewięć kropka cztery kropka sześć Narzędzia wspierające etykę w podcastingu. dziewięć kropka cztery kropka siedem Przykłady dobrych praktyk. dziewięć kropka cztery kropka osiem Podsumowanie. Etyka w podcastingu. Definicja. Etyka w podcastingu odnosi się do zestawu zasad i wartości, które kierują zachowaniem podcasterów w celu zapewnienia uczciwości, przejrzystości i odpowiedzialności w tworzeniu i dystrybucji treści. Prawdomówność i dokładność. Prawdomówność. Zawsze przekazuj informacje zgodnie z prawdą. Unikaj rozpowszechniania fałszywych wiadomości lub dezinformacji. Dokładność. Upewnij się, że wszystkie podane informacje są dokładne i oparte na wiarygodnych źródłach. Uczciwość i integralność. Uczciwość. Działaj z uczciwością we wszystkich aspektach tworzenia podcastu, od zbierania materiałów po ich prezentację. Integralność. Bądź spójny w swoich działaniach i słowach, zachowując swoje wartości i zasady etyczne. Szacunek dla prywatności i praw. Prywatność. Szanuj prywatność swoich gości i słuchaczy. Unikaj ujawniania prywatnych informacji bez ich zgody. Prawa autorskie. Przestrzegaj praw autorskich, uzyskując odpowiednie licencje i zgody na użycie materiałów chronionych prawem. Transparentność. Źródła finansowania. Informuj słuchaczy o wszelkich źródłach finansowania podcastu, takich jak sponsorzy, darczyńcy czy reklamy. Konflikt interesów. Ujawniaj wszelkie potencjalne konflikty interesów, które mogą wpływać na treść podcastu. Odpowiedzialność. Odpowiedzialność za treść. Bierz odpowiedzialność za publikowane treści i ich potencjalny wpływ na słuchaczy. Korekta błędów. Jeśli popełnisz błąd, publicznie go przyznaj i dokonaj korekty. Relacje z gośćmi. Zgoda na wywiad. Uzyskuj pisemną zgodę na nagrywanie i publikację wywiadów. Patrz punkt dziewięć kropka dwa. Równość i szacunek. Traktuj wszystkich gości z równym szacunkiem, niezależnie od ich statusu społecznego czy zawodowego. Relacje ze słuchaczami. Komunikacja. Utrzymuj otwartą i uczciwą komunikację ze słuchaczami. Odpowiadaj na ich pytania i uwagi w sposób uprzejmy i rzetelny. Zaangażowanie. Zachęcaj słuchaczy do dzielenia się swoimi opiniami i bądź otwarty na konstruktywną krytykę. Treści obraźliwe i szkodliwe. Unikanie mowy nienawiści. Nie publikuj treści, które mogą być uznane za obraźliwe, dyskryminujące lub szerzące nienawiść. Ochrona wrażliwych grup. Unikaj treści, które mogą negatywnie wpłynąć na wrażliwe grupy społeczne, takie jak dzieci, osoby starsze czy osoby z niepełnosprawnościami. Narzędzia do weryfikacji faktów. Snopes, strona internetowa do sprawdzania faktów, która pomaga w weryfikacji informacji przed ich publikacją.
Factcheck kropka org, niezależna organizacja zajmująca się sprawdzaniem faktów i demaskowaniem fałszywych informacji. Narzędzia do komunikacji i przejrzystości. MailChimp, narzędzie do e-mail marketingu, które pozwala na transparentną komunikację z subskrybentami. Patreon, platforma umożliwiająca twórcom podcastów bezpośrednią komunikację z patronami i ujawnianie źródeł finansowania. Przykład jeden. Podcasty edukacyjne. Podcasty edukacyjne, takie jak te dotyczące zdrowia czy nauki, powinny szczególnie dbać o dokładność i rzetelność przekazywanych informacji. Współpraca z ekspertami i weryfikacja źródeł są kluczowe. Przykład dwa. Podcasty wywiadowe. W podcastach wywiadowych należy uzyskiwać zgody na nagrywanie i publikację, dbać o komfort gości oraz zachować szacunek dla ich prywatności i opinii. Podsumowując, etyka w podcastingu jest nieodzownym elementem profesjonalnego prowadzenia podcastu. Zrozumienie i przestrzeganie zasad etyki, transparentność, odpowiedzialność oraz szacunek dla gości i słuchaczy zapewniają wiarygodność i budują zaufanie wśród odbiorców. Korzystanie z odpowiednich narzędzi i dobrych praktyk wspiera etyczne podejście do tworzenia i dystrybucji treści. Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział dziewięć. Aspekty prawne i etyczne. dziewiątego kwietnia. Zasady etyki w podcastingu.